Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest przestań próbować zrozumieć matematykę. Po prostu. Jeżeli znajdujesz się lub znajdowałaś, znajdowałeś w punkcie, w którym no, istniał jakiś problem, jakieś zagadnienie, nie, to nie ma znaczenia z jakiego poziomu działu matematyki, które zaprzątało ci wszystkie myśli, albo przez które nie mogłaś, nie mogłaś przeskoczyć, to chciałabym poprosić Ciebie, żebyś przestał próbować zrozumieć to zagadnienie. Może brzmi to dziwnie, zwłaszcza że chcielibyśmy zrozumieć to zagadnienie i zwłaszcza, że celem tego kanału jest tak jakby no, pomoc z matematyki, ale chodzi mi o to, że czasami nadmiernie wręcz próbujemy zrozumieć jakieś zagadnienie tak dogłębnie, że chcemy je przeszyć wręcz na wylot. Z matematyką nie zawsze się tak da, że siadamy i wszystko jest jasne. Czasami coś nas męczy i dręczy yy, godzinami, dniami, tygodniami, miesiącami, a nawet latami. I poświęcamy temu bardzo dużo czasu i energii, a inne rzeczy zostawiamy na bok. I generalnie, moi drodzy, jeżeli macie coś takiego, a wiecie, że jakby poza tym potrzebujecie nauczyć się może nie tylko nawet matematyki, ale innych przedmiotów, czy to gdzieś w szkole, czy to na studiach, po prostu odpuśćcie. To jest w porządku, że wy czegoś nie rozumiecie do końca, że jest jakiś schemat, który skrywa przed wami jakieś dziwne rzeczy. Jest jak najbardziej w porządku, że jakieś twierdzenie nie do końca jest dla was jasne na studiach matematycznych, albo dowód takiej własności jest no, troszeczkę dla was jakiś dziwny. Matematyka lubi czas. Ona nie lubi nacisku. Wiele rzeczy przychodzi po prostu, kiedy odpuścicie. Przychodzi po prostu po jakimś czasie, kiedy zbierzecie inną wiedzę z innych działów. działów. Dlatego, jeżeli coś spędza wam sen z powiek i chcielibyście to zrozumieć, dla siebie nawet, to odpuśćcie to na chwilę. Pójdźcie na spacer, zajmijcie myśli totalnie czymś innym. Przejdźcie do jakiegoś innego działu matematyki, do innych jakichś rzeczy, innych technik, innych teorii, co potrzebujecie, ale totalnie jakby zabierzcie myśli z tamtego zagadnienia. Zdarza się tak często, że po prostu studenci Mm, jak nie rozumieją czegoś, zaczynają szukać. Szukać i szukać. Internet jest po prostu no, nieskończony, jeżeli chodzi o jakąkolwiek wiedzę. I to znowu zajmuje mnóstwo czasu, spala mnóstwo energii, a często to zrozumienie dalej nie przychodzi. Matematyka tak nie do końca działa i jest, powtórzę jeszcze raz, jest jak najbardziej w porządku, że wy, ucząc się jej na danym etapie, nie będziecie czegoś rozumieć do końca. E, więc po prostu na daną chwilę odpuśćcie. Zajmijcie się czymś innym, innym zagadnieniem, innym przedmiotem, inną czynnością. Jeżeli coś ma przyjść, to przyjdzie. I już, moi drodzy. Widzę na co dzień, zwłaszcza studentów matematyki, którzy godzinami, naprawdę godzinami siedzą nad zrozumieniem jednej rzeczy, no bo przecież po to są studia matematyczne. Zgodzę się. Tylko pamiętajcie, że jest jeszcze coś ważnego na tych studiach i nie tylko na studiach. W szkole też. I poza szkołą też, jak skończymy naszą edukację. Jest to czas. No i tego czasu troszeczkę nam czasami brakuje, mówiąc tutaj tak, powtarzając się trochę. Jeżeli zbyt głęboko będziecie chcieli wejść w dany problem, dalej jakby poruszając się po omacku i czasami poszukując zrozumienia czegoś, o czym już nawet na końcu to nawet nie będziecie wiedzieć, co wy chcecie zrozumieć, to stracicie tego czasu mnóstwo i stracicie mnóstwo energii i zapału. Dlatego jeżeli widzicie, że już poświęciliście na to mnóstwo czasu, zebraliście wszystką, całą wiedzę dookoła, która była wam potrzebna, żeby coś zrozumieć i dalej coś nie przychodzi, po prostu na jakiś czas odpuśćcie i nie drążcie, bo często szukacie wyjaśnień, piszecie do, do nas maile, za które wam bardzo dziękuję i pytacie, i pytacie, i pytacie i to zrozumienie nie przychodzi. To tak jak jest taki kolega czasami albo koleżanka w klasie, którzy zadają mnóstwo pytań pani z matematyki, a oni dalej nie wiedzą, co się dzieje na tych zajęciach. Po prostu czasami trzeba odpuścić i pewne rzeczy przyjdą z czasem, albo po prostu przyjdą w momencie, w którym trzeba. I nawet nie będziecie wiedzieć kiedy, bo często zdarza się, kiedy wyganiam studentów z zajęć, mówiąc wprost, bo już za dużo pytań zadają, które jakby męczą bardziej ich niż pomagają. Okazuje się, że gdy idą sobie nad rzekę, do lasu, totalnie ta głowa jest oderwana od tego, o czym myśleli. Eureka. Rozumieją. Przyszło coś. Poskładały się puzzle. I tego Wam życzę. Tylko pamiętajcie, żeby po prostu odpuszczać i nie męczyć ani siebie, ani innych, bo pewne rzeczy po prostu przychodzą z czasem. Tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jakieś pytania, swoje przemyślenia na ten temat, zachęcam do kontaktu mailowego. Zapraszam także do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym.